Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym Aceranku. Dzisiaj będzie bardzo energetycznie, ponieważ sytuacja jest dość energetyczna. Otóż wspaniała pani minister Nowacka wymyśliła sobie, że od nowego roku szkolnego dzieci w szkołach będą uczone masturbacji, będą uczone, ile tam tych płci jest na świecie, sam nie wiem, co w tym podręczniku będzie, będą uczone, co to jest inicjacja seksualna. No i teraz sobie wyobraźcie, że wasze siedmioletnie czy sześcioletnie dziecko idzie do szkoły, no i będą ją, tą dziewczynkę uczyć, w jaki sposób dotykać swojej siusiorki, albo będą uczyć waszego syna, w jaki sposób dotykać swojego ptaszka, żeby sobie zrobić przyjemność. Bo to przecież normalne, bo przecież o to dokładnie chodzi, żeby nic innego nie robić, tylko sobie robić dobrze. Nie będę więcej o tej pani wspominał, bo szkoda czasu. Warto tylko przypomnieć, że głosowaliście na tą panią, że sami ją sobie wybraliście i macie się uśmiechać, bo to jest uśmiechnięta koalicja. Co można zrobić, żeby się sprzeciwić? Po pierwsze, można już w sieci dostać odpowiedni dokument sprzeciwu i można ten dokument podpisany, wypełniony oczywiście, złożyć w dyrekcji szkoły i wtedy dyrekcja nie ma prawa waszego dziecka posłać na takie zajęcia. Po drugie, jako rodzice wszyscy mamy możliwość, aby decydować o tym, czego nasze dzieci są uczone, bo zgodnie z konstytucją to my, rodzice, decydujemy, w jaki sposób wychowywać swoje dzieci. I możemy odpowiedni sprzeciw ustny, a najlepiej pisemny, złożyć u dyrektora, może być kuratorium. Do ministry nie warto wysyłać, bo ona, jak powiedziała, ma to w nosie i tak będzie to wyrzucała do kosza. Może najwyższy czas, żeby ją mieć w nosie i też wyrzucić do kosza i będzie wtedy spokój. Nie można się zgodzić na to, żeby dzieci były deprawowane. Pomyślcie sobie, ludzie, jak to jest możliwe, żeby dorosła kobieta nic innego nie miała w głowie, jak tylko to, żeby nauczyć dzieci robić sobie dobrze. No co trzeba mieć w głowie, żeby takie rzeczy wymyślać? Nie wiem, czy ta kobieta jest niedopieszczona, czy ta kobieta ma problemy psychiczne, ale ona deprawuje młodzież, deprawuje dzieci. To jest niedopuszczalne. Jeżeli ktoś z wierzących mi powie, że się wtrącam do polityki, to powiem temu człowiekowi, żeby się po prostu puknął w czółko, bo nie powiedziałbym ani słowa, gdyby ta pani ministra powiedziała jedną rzecz. Jeżeli nie chcecie takiego systemu nauczania, to ministerstwo daje wam pełne prawo, żebyście stworzyli szkoły, które sami poprowadzicie.
Dobrali sobie dyrekcję, dobrali sobie nauczycieli, a państwo oczywiście za to wszystko zapłaci, bo państwo płaci za edukację. Wtedy, jeżeli ktoś posyła swoje dziecko do szkoły, w której uczą to dziecko na przykład masturbacji, a może będą i praktyczne zajęcia, czyli jak kopulować. Nie wiem, kto będzie tam nauczycielem, może nauczycielka będzie po prostu uczyła dzieci, jak to robić. No to jeżeli ktoś tak zrobi, to proszę bardzo, to jest jego sprawa, co mnie do tego? Rodzice są świadomi tego, co się dzieje, zdecydowali, nie wiem, czy dzieci będą szczęśliwe, no ale rodzice tak zdecydowali. Natomiast jeżeli rodzice tego nie chcą, no to wysyłają dziecko do szkoły, w której takiego przedmiotu czy takich zajęć nie ma po prostu. I koniec. Czy można było tak zrobić? Można było. Tyle, że jest pewien problem, że ci ludzie są chorzy. Oni potrzebują lekarza, a oni tą chorobą zarażają wszystkich wokół. Co to za choroba? Seksualizacja. Nic w głowie, odkąd tacy ludzie wstaną rano, tylko mają w głowie seks. Tylko mają w głowie, żeby sobie dobrze robić. Tylko mają w głowie, żeby wszystkich zarazić właśnie takim sposobem myślenia. Nie ma na to zgody i nie będzie na to zgody. I jeżeli ktoś myśli, że to sobie po prostu, po prostu tak przepchnie kolanem, bo jak stwierdziła pani ministra, guzik ją obchodzi, co ludzie mają w tej sprawie do powiedzenia, to niech usłyszy od nas. Guzik nas obchodzi, co ta pani ma do powiedzenia. Jeżeli ta pani uważa, że seks jest dobry na wszystko, no to niech zwolni to miejsce ministerialne, bo jest niegodna tego urzędu i niech sobie robi dobrze z kim chce, gdzie chce, jak chce. Kogo to będzie obchodziło? Nikogo. Ale nie ma zgody na deprawację naszych dzieci. Jeżeli ktoś z was wyraża zgodę na deprawację, to nie musi w ogóle się tym przejmować, bo przecież wiadomo, ma być szczęśliwie, mamy być uśmiechnięci i mamy i tak w przyszłości przy takiej polityce z gołymi tyłkami latać po ulicach, bo nas nie będzie stać nawet na majtki. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.